Witam wszystkich serdecznie w nowym formacie na moim kanale. Przez ostatnie cztery lata mojej działalności w internecie omówiliśmy naprawdę wiele popularnych memów i legendarnych postaci internetowych, zarówno tych z naszego kraju, jak i tych popularnych na całym świecie. Jednak pamiętajmy, że każdy kraj posiada własną kulturę i co za tym idzie własne poczucie humoru, które często nie dociera daleko poza granice swojego państwa. Uznałem, że to czas, aby nieco poszerzyć horyzonty. Mam w planach kontaktować się z youtuberami na całym świecie, z różnych poszczególnych państw i najzwyczajniej w świecie wymieniać się z nimi legendarnymi, lokalnymi memami i wspólnie w odcinku na nie reagować. W dzisiejszym materiale gościmy genialnego twórcę z Czech, jakim jest Darkry. Wymieniliśmy się trzema legendarnymi memami. Darkry otrzymał ode mnie krzyk pterodaktyla, Rób Salto Kiemon oraz Pawła Jumpera. A co ja otrzymałem od naszego przyjaciela z Czech, dowiecie się po jego reakcji. Zapraszam do oglądania.
Hola, hello my Polish friends. Um, <laughs> I was asked by Domi to review some of your local <clears throat> golden meme clips, as I would call it. Let me just introduce myself for the context before I start. I'm Darkry, dzień dobry, and I have a Czech channel about gaming, so let's choose a game in the background. Yeah, this one. I also make tutorials, reactions and so on, and I don't use my webcam. Instead, I have an avatar. I do game dev, I teach, and now <sighs> we have a lot of cringe and funny clips in Czechia, and I sent some back to Domi, but it's my first time to investigate some Polish cringe. Let's do this, shall we? Um, this one is called Krzyk Pterodactyla? Am I saying that right? <laughs> I, I don't even know. It sounds like Krzyk Pterodactyla? Pterodactyli Krzyk, we can say it backwards in Czech as well.
No przykład. Słyszała pani kiedyś pterodaktyla?
Oh, the quality. Oh, good old times, good old early twenty thousands. Ja wiem polski, trochę. I can literally understand nothing. No dawaj.
Pterodaktyla. No nie.
Kurwa, he has some strong voice, I can tell you that. I had my headphones louder, but uh, this actually reminds me of a skill of mine. I don't know how, but I can make very high-pitched noises with my nose at will, like this. It's not usually that loud, I had to crank the sound up a bit, but when I was little, I was bored during maths and I started making these sounds, and because of the shape of the room, they got really, really loud. My teacher was so mad and she never found out who was that. Um, let's see the next one. I got Pavel Jumper. <laughs> My name's Pavel as well, so I <laughs> hope that's not me. L- let's see.
Państwa, Paweł będzie skakał, tutaj mamy <laughs> z metr pięćdziesiąt. Kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa wysoko. <laughs> Na bolidzie, może z bliska zobaczycie jego stan techniczny.
Zajebisty kurwa. Sprzedaż kurwa, dzwońcie pod zero siedemset, py pytacie o, pytajcie o bolida. Kurwa, szybkę, że ma plułasz.
<laughs> Oh yeah, I can definitely understand the kurwa part. And as a fun fact, I heard you've got like twenty meanings to the word kurwa in Polish. I have no idea how that works in Polish, but we've got only one meaning, and that's prostitute. We also use it as a swear word, but the meaning is the same. So let me have a guess of what they are saying. I always love to guess what foreigners say. He started with an intro, like we have here these stairs and it's pretty high, and then he started describing the bike. I understood zblízka, it means the same in Czech, I think, like from close up. But I have zero idea what does šipke že ma pluvaš mean.
Pływać.
<laughs> I doubt he's talking about swimming, but that's my guess. You can tell me in the comments how close I was.
Dobra, lakierek nowy, kurwa, i pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo. Dawaj, Maniek. Dawaj, Maniek, to już się kameruje! Chuj z kierownicą, dawaj.
Oh yeah, chuj. <laughs> We have that word as well, and I think the meaning is the same for both of our languages. But please, uh, don't tell me he's gonna jump that.
Rzeczywiście! Kurwa! Ała, to wszystko boli.
Yeah, yeah, boli. Naprawdę boli. My f***ing gosh, like I already said, I teach. I'm studying to become a teacher, and you have no idea how much my butt clenches every time I see stupid kids do something like this. He's like, what, ten years old, and he will already look like he needs prosthetic, pros, pr, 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 prosthetic teeth. F me. But I was a stupid kid as well. Me and my classmates, we were chasing outside our school, and I got the best idea for a shortcut. My friend ran behind a railing and I literally jumped through the space in the middle of the railing. But I stood up too soon and too fast, and I tore my forehead open. There was blood everywhere. That reminded me about a popular Czech video called Svarta Jump. I think I sent it to Domi. <laughs> It would be hilarious to see his reaction right after this. But let's continue with the last video I got. Kiemon Rob Salto. Is that right? Like, does it mean come on, do a flip? Because we've got salto in Czech as well, and it means flip. Or is Kiemon his name?
Rób salto, Kiemon!
<laughs> To mnie poser.
Why are you doing this to me? <laughs> I, I shouldn't be laughing at this, but oh, that must have really hurt. And why does he look like me when I was younger? Guys, what's wrong with Polish people and falling on their teeth? Be honest with me. How many of you <laughs> have missing teeth? <laughs> I love your nation, but you're a crazy bunch of people, let me say that. I've got some experience with Polish people I met, and I mean in real life, not from C S G O or League of Legends. And every time I met Polak, <laughs> as he would say, he looked like he was living in a separate dimension than me. I swear, if I just bonked some Polish girl that I met on her butt, she wouldn't even know. Is that only me, or do you actually <laughs> work like that? Let me know, please. But that's gonna be all from me. Love you guys. Thanks for having me. Maybe next time. And back to you, Domi.
Dobra, to najwyższy czas, aby w końcu przejść do czeskich memów. Darkry wspominał o filmiku o nazwie Swarta Jump. I trzeba przyznać, że zapowiada się naprawdę dobrze. Jest beznadziejna jakość, jest dwa tysiące ósmy rok i jakiś koleś na dachu, prawdopodobnie na jakichś osiedlowych garażach. Co może pójść nie tak? Wszystko wskazuje na to, że pseudonim tego gościa to właśnie Swarta, co oznacza po czesku, jak sprawdziłem, czarny. No to lecimy z tematem.
Pojď!
No, naprawdę trzeba przyznać, że jest naprawdę wysoko.
Dělej!
Chyba nie będę mógł wam na YouTubie pokazać ca- <laughs> całości. <laughs> Chyba dlatego jest ograniczenie wiekowe. Dlaczego on uznał, <laughs> że to będzie dobry pomysł? To jest bardzo, bardzo ważne pytanie w tej całej kwestii. Mogę się mylić, ale wygląda to tak, jakby myślał, że jak skoczy na tą gałąź, no to będzie się bujał, jak wiecie, jak Tarzan na lianie, nie? Co by nie mówić, na pewno zębów nie stracił, ale teraz pytanie następujące, czy on to w ogóle przeżył? Dobra, zaraz obok wyskoczył filmik, który pokazuje drugą perspektywę tego pięknego <laughs> skoku i wszystko wskazuje na to, że nasz bohater przeżył. Ale to wyglądało naprawdę strasznie, jest tam naprawdę wysoko. Spok- spokojnie. Zobaczcie, jak on się zbiera po tym wszystkim, no. To, <laughs> to jest po prostu nieprawdopodobne, nie? I co ciekawe, znalazłem bardzo ciekawy komentarz od autora tego filmiku. Wyszło tak, Swarta wstał i <laughs> następnego dnia był już w szkole. Lekarza nie było, był spięty, trochę w szoku, ale teraz ma spokojne życie. Na razie. Nie no co jak co, ale po tych wszystkich wydarzeniach, że Sparta <laughs> jeszcze na drugi dzień sobie normalnie poszedł do szkoły jak nigdy nic, w ogóle nie był u lekarza, to było konkretne uderzenie i to chyba w potylicę głowy, co naprawdę może skutkować różnymi konsekwencjami dla zdrowia, nie? Więc no, Darkry poinformował mnie, że w Czechach ludzie przede wszystkim lubią humor polityczny i filmowy. Jako przykład podesłał mi filmik o nazwie, o ile dobrze to czytam, Wysledki Woleb dwa tysiące siedemnaście, co jak sprawdziłem w tłumaczu oznacza wyniki wyborów dwa tysiące siedemnasty. Dobra, zapowiada się ciekawie.
Tam bylo ale lidí.
Rodzinna atmosfera.
Koho jsi volila?
No Babiše ne.
Koho jsi volil?
No trzeba przyznać, że bomba <laughs> poleciała konkretna. I nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale przynajmniej dla mnie ona w tym stroju przypomina taką kucharkę ze stołówki. No tylko, że chyba w tym wypadku to ona decyduje, czy ci smakowało, czy nie smakowało. I tutaj warto się zatrzymać. Nie wiem, czy kojarzycie tego polityka, ale jeszcze nie tak dawno odbywały się wybory na prezydenta Czech, a ten pan był jednym z głównych kandydatów na prezydenta. No i w Polsce ten czas o nim było naprawdę głośno, ponieważ powiedział w trakcie debaty, że gdyby Polska została zaatakowana, to nie wysłałby nam na pomoc wojska, mimo że razem należymy do sojuszu NATO. Więc Darkry dobrze wiedział, co mi wysłać. <laughs> Bardzo kreatywne podejście.
Tohohle, to je on. Já jsem taky volil Babiše.
<laughs>
Hajzle jeden.
Chyba jedyny sposób, aby w tym filmie nie dostać łomotu, to nie, <laughs> nie być w zasięgu rąk. Ogólnie bardzo fajny film. No, aż się zastanawiam, czy może nie znaleźć jakiegoś tłumaczenia i sobie nie obejrzeć w wolnej chwili. Zapowiada się naprawdę dobrze. No dobra, no to czas, aby przejść do ostatniego filmiku, który podesłał mi Darkry, a będzie to dokładnie Czech Oblivion N P C. Pomalu Snakesy. Brzmi dobrze. Sprawdźmy, o co tu chodzi.
More, tak to jsem já, co jsem vypustil Bažil z Baziliška. More, já
Czy, czy to nie jest Bagietson Michal? <laughs> Nie no, przyznajcie, naprawdę jest bardzo podobny. Tym bardziej, że chyba raz był praktycznie identycznie ubrany.
jsem Hagrid. A můžete mě srát.
Ty pičo, hezky. Mám mistřík na telefon. Ty jsi otevřel co?
Tajemnou komnatu.
<laughs> Zwróćcie uwagę na to, jak płynnie przechodzi z trybu spoczynku na tryb walki i odwrotnie. Prawie tak samo jak w Gothicu, kiedy wyciągasz broń i chowasz broń.
Odłóż tę cholerną broń!
Pičo. Hej, dobrý, pomalu, pomalu, Snakesy. Hezky. Ty jsi otevřel tajemnou komnatu?
Nie, no to jest podróba bagiety.
Vole. Ukaž jak jako ptáka, nějakýho orla ukaž. Orla, orla.
Orła Łukasz.
Hezky. To je ono. Udělej ze sebe pakárnu teď. Ty pičo, hej, dobře. A řekni jim něco, pojď sem.
Pro koho to bylo? Takže tohle bylo pro Hondoka. Děláme taekwondo, kluci, takže takovej bude začátek, jo. Dáme si hodně do těla, budeme bušit a já počítám, že se s váma v dalším replayu uvidím při dalším tutoriálu. Takže tak.
Nic z tego nie zrozumiałem, ale naprawdę, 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 naprawdę wyjątkowy człowiek. Trzeba przyznać, ma swoje umiejętności i jest, stara się w nich być najlepszy. Ale najlepszy w Europie na pewno nie jest.
Pozdrawiam serdecznie.
Co tu dużo mówić. Oglądając tych wszystkich bohaterów, tych memów, na pewno chciałbym życzyć dużo zdrowia. Zarówno tego fizycznego, jak i <laughs> psychicznego. No to mamy dzisiaj wszystkie materiały za sobą. Dajcie znać, jak wam się podobały hity internetu z Czech, jak ogólnie wam się podoba nowy content, no i z jakich państw chcielibyście zobaczyć nowe materiały. Czy może również chcielibyście, abym namówił naszego przyjaciela z Czech na kolejny odcinek. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Specjalne podziękowania dla Luka, który jest pomysłodawcą tego formatu. I to by w tym odcinku było na tyle. Jeżeli Ci się podobało, to bardzo się cieszę. Zapraszam Ciebie również na mojego Instagrama oraz na Discorda, gdzie najłatwiej się ze mną skontaktować. Link do nich znajdziecie w opisie. Dziękuję wspierającym za wspieranie. Również zachęcam do wspierania. Jeżeli chcecie takiej grafiki, jaką miałem na miniaturce, to radzę skontaktować się z Dageroxem. I czekam na kolejne propozycje. Na razie, cześć. Yo!